11 listopad 2021 rok. Na wsi pod Sokółką ludzie gadają różne rzeczy. Poczta pantoflowa z Sokółki. Nachodźcy przekroczyli granicę pojedynczo w wielu miejscach, głównie młodsi faceci po 23-28 lat. Po polskiej stronie ludzie pomagają, użyczając im swoje domki letniskowe, a sygnałem jest zielone światło zapalone. Domki są ogrzane do temperatury pokojowej, można w nich wziąć prysznic, zmienić ubranie czy zjeść i wypocząć, aby ruszyć dalej. Wielu z nich jednak nawet nie korzysta z tych domków i wynajmują za grubą kasę pokój w dobrym hotelu. Twierdzą, że nie mają dokumentów, ale płacą wielokrotnie drożej, aby przenocować i pokój dostają. Mają drogie telefony za około 1000, 1500 euro, drogie ubrania od 2000 do 3000 euro, w tym buty. Mają po kilkadziesiąt tysięcy euro gotówki. Wynajmują prywatne samochody z kierowcą za kilka tysięcy euro, aby dostać się pod granicę niemiecką. Mówią bardzo dobrze po angielsku. Ich ogólna świadomość i orientacja jest na poziomie oficerów wojska. Jeden z kierowców, rozmawiając z takim pasażerem, będąc kiedyś w Legii Cudzoziemskiej, szybko rozpoznał, że to nie zwykły chłopak, a wyszkolona i zorientowana osoba, świadoma celu i bardzo konkretna. Refleksja kierowcy była taka, że kiedyś w Poroninie już pomogliśmy pewnej osobie. Nie zawsze taka pomoc dobrze się kończy. A co jeśli na przykład to są Kurdowie, którzy mają nadzieję na wywalczenie niepodległości jak Polacy u boku Napoleona? A co jeśli to oficerowie, którzy ze zwykłymi muzułmanami skrzykniętymi do walki z niewiernymi na chwałę Allaha stworzą oddziały i się zacznie? A wojska niemieckie będą bronić przed tym tak skutecznie jak służby specjalne przed terrorystami z Belgii. A po dłuższym czasie, gdy ludzie będą mieli dość, tak jedni jak i drudzy, bo przecież muzułmanie też mają w Niemczech domy, kobiety, dzieci, ktoś wspaniałomyślnie zaproponuje jedną religię, a może też za jednym zamachem armię? Oto jak można wykorzystać zaprogramowanych religią. Od dawna wiadomo, że fundamentem prawidłowych zachowań jest indywidualny rozwój duchowy człowieka, który zastąpiono religią, która z kolei służy systemowi wykorzystującemu człowieka, gdzie całe masy ludzi jest wykorzystywanych przez kilku.